Icoone Laser Med2 to najnowsza generacja masażu podciśnieniowego z użyciem lasera oraz światła LED. Zabieg łączy w sobie masaż podciśnieniowy z użyciem zmechanizowanych rolek, które dodatkowo stymulują skórę. Jest to nieinwazyjna metoda redukcji tkanki tłuszczowej z miejsc opornych na odchudzanie. Dzięki technologii masażu podciśnieniowego jesteśmy w stanie redukować obrzęki oraz zastoje limfatyczne, a dodatkowo skóra staje się napięta oraz jędrna. Podchodząc całościowo do organizmu, Icoone Laser Med2 łączy w sobie bazę oraz fokusy. Baza to 20-minutowy masaż całego ciała. W przeciwieństwie do innych technologii opracowujemy tutaj zarówno przód, jak i tył. Po masażu bazowym przechodzimy do fokusów, czyli 10-minutowych, intensywnych masaży danej partii. Icoone Laser Med2 jest idealnym relaksem zarówno dla ciała, jak i dla umysłu. Sprawdzi się idealnie zarówno do brzuszków pociążowych, by je ujędrnić, ale również przy redukcji celulitu, redukcji obrzęków oraz przy podniesieniu pośladków.